Geometrii nie lubię, ale kąty w okręgu to coś, co moim zdaniem warto, bardzo warto znać. Szczególnie kąt wpisany i kąt środkowy. Mamy, załóżmy, jakiś okrąg, a na nim punkty A i B. Zaznaczymy sobie gdzieś tam jeszcze punkt C. I teraz od tych punktów A i B poprowadzimy linię do punktu C. I otrzymujemy tutaj tak zwany kąt wpisany. I spójrz, nieważne, gdzie ja przesunę to C po tym łuku, ten kąt jest zawsze taki sam. Więc jeżeli będziesz mieć taki rysunek i gdzieś jeszcze w innym miejscu pojawi Ci się podobny kąt wychodzący od tych samych dwóch wierzchołków, to spójrz, on będzie dokładnie taki sam. I to jest jedna sprawa. Druga bardzo ważna to kąt tak zwany środkowy, czyli jeżeli od tych samych dwóch punktów, od A i od B, pociągniemy linię do środka tego okręgu, to otrzymamy tak zwany kąt środkowy, który jest zawsze dwa razy większy niż ten kąt wpisany. Opisany oczywiście na tym samym łuku, czyli gdyby alfa miał 50 stopni, no to beta będzie mieć 100 stopni. I to się pojawia bardzo, bardzo często na maturze.